W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Droga rodzino, bracia i siostry w Chrystusie, stajemy wokół Chrystusowego ołtarza w dniu pogrzebu świętej pamięci Reginy Marchel. Wiemy, że każdy z nas kiedyś będzie w podobnej sytuacji, gdy po zakończeniu ziemskiego życia liczyć będziemy na modlitwę naszych bliskich i miłosierdzie Boże. Dlatego posłuszni poleceniu naszego Pana, by kochać bliźnich jak siebie samych, módlmy się za zmarłą Reginę tak gorliwie, jak chcielibyśmy, aby i po naszej śmierci za nas się modlono.
W krainie życia będę widział Boga. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawi. W krainie życia będę widział Boga.
To, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Tymi słowami święty Paweł apostoł pociesza Koryntian, którzy doznawali pewnego zagubienia w świecie. Zagubienia, które pośród tych atrakcji świata, pośród e, tych błyskotek przemijają, gasną, niszczeją. I co dalej? I święty Paweł dodaje, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. A co jest niewidzialne?
No, pierwsza to jest miłość. Jest niewidzialna, ale poznajemy ją tylko po znakach. Nikt nie widzi wiatru, dopóki co? Nie czuje go na twarzy. Dopóki nie zobaczy liści zgarnianych. Dopóki nie widzi nachylonego drzewa, wiatru nie widać. Droga rodzino, bliscy, krewni, przyjaciele, znajomi. Dzisiaj właśnie w tej, w tym świecie niewidzialnym łączymy się z naszą siostrą Reginą. Łączymy się w, w tym świecie Bożym, do którego wstępuje jej dusza. Zostawia nam swoje ciało. Jak mówi Ewangelia, jak mówi Pan Jezus, ziarno. Ziarno, które złożymy do ziemi, aby, kiedy przyjdzie odpowiedni czas, wzrosło, wydało owoc. Ziarno, które jest cząstką samego Stwórcy. Święty Augustyn, ten wielki teolog i, i filozof, pisał o tym, co niezniszczalne. Pisał o, o miłości tak. Miłość Boga jest pierwsza w dziedzinie przykazania, a miłość bliźniego pierwsza w porządku wykonania. Ty jednak nie oglądasz jeszcze Boga, ale miłując bliźniego, stajesz się godnym ujrzenia Boga. Gdy miłujesz bliźniego, twoje spojrzenie staje się czyste, aby mogło ujrzeć Boga. Wyraża to święty Jan w słowach: kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Święta prawda. A więc miłuj bliźniego i rozpoznaj w sobie źródło tej miłości, a w nim dojrzysz Boga w tej mierze, w jakiej to jest możliwe.
Zacznij więc od miłowania bliźniego. Podziel się swoim chlebem z głodnym, wprowadź w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwracaj się od współziomków. I tak kończy święty Augustyn. Miłując bliźniego i troszcząc się o niego, przemierzasz drogę. Jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy w drodze. Jaką drogę? Drogę wiodącą do Boga, którego mamy miłować całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Nie doszliśmy jeszcze do Boga, ale mamy z sobą naszego bliźniego. Umiej więc iść z tym, który ci towarzyszy w drodze, byś doszedł do tego, z którym pragniesz przebywać. To do Słowa Bożego dzisiaj, kochani, taki komentarz. Jesteśmy pielgrzymami, jesteśmy w drodze, uczymy się kochać bliźniego, miłować bliźniego, aby umiłować Boga, bo przecież jak to ziarno, które wrzucone w ziemię musi obumrzeć, żeby wydać plon, dopiero wtedy, dopiero wtedy możemy powiedzieć, że ujrzymy Pana. Jesteśmy pielgrzymami. Życie świętej pamięci Reginy było długim życiem. I kiedy w tej, w tym długim życiu pani Reginy, a moim krótszym, byłem w pierwsze piątki z Najświętszym Sakramentem w domu. Rodzina przyjmowała mnie, nawet byli tam połamańcy, pamiętam. W gipsie, widzicie, razem. I wtedy zobaczyłem na ścianie fotografię księdza prałata Flazińskiego. To mój trzeci proboszcz. Byłem taki młody i przyszedłem do parafii na Kobielskiej.
I księdza prałata mówię, a co to za nabożeństwo tutaj pani Regina ma? Jesteśmy rodziną. Od księdza prałata zaczęła się moja droga misyjna, bo w życiu nie ma przypadków. To od niego z parafii wyruszyłem na misję z księdzem Adamem Szkupem na sto czterdzieści kilogramów wagi. Wiecie, ja kurczaczek, a on. Ja mówię, ty pojedziesz tam, to cię od razu zjedzą, zobaczysz. Był w Ugandzie. Potem wrócił znowu na Kobielską, już jako proboszcz. Jesteśmy w drodze i na tej drodze nie ma przypadków, bo Bóg czuwa nad nami. Potem y, wspomnę jeszcze tylko ten ostatni moment tej drogi ziemskiej y, pani Reginy. To tak się mówi, człowiek jak odchodzi z tego świata, to no, no co zrobić? A świętej pamięci Regina, jak mówi syn, oparła się tylko o mnie i koniec. To nie było żadnego, e, żadnego lamentu czy niespodzianki. To nie było w tym nic, co jest jakimś takim zaskoczeniem. Daj Boże każdemu z nas tak umrzeć. W drodze, w bramie, oprzeć się o kogoś najbliższego i zostawić ostatnie tchnienie. Świętej pamięci Regina w tym swoim długim życiu, oddana bardzo swojej rodzinie, modląca się za was wszystkich, dzisiaj żegna się. Żegna swoją siostrę Jadwigę. Żegna córki Barbarę z mężem Mieczysławem oraz Teresę z, z mężem Wiesławem. I żegna swego syna Marka z żoną Anią.
Żegna swoje wnuki, Anię, Beatę, Monikę, Maćka, Adama, Agnieszkę. Żegna swoich prawnuków Aleksandra, Magdę, Janka, Alicję, Józefa, Maurycego. To drzewo życia. Niektórzy mówią drzewo genealogiczne, bo człowiek bez korzeni jest jak liść na wietrze. Człowiek nie jest bezludną, samotną wyspą. Człowiek jest jak drzewo, które korzeniami trwa w tym, co przekazuje wiara, kultura, dziedzictwo. A gałęzie, które pną się wzwyż, mówią o tym naszym przeznaczeniu, o tym naszym miejscu i powołaniu. Żegna świętej pamięci Regina całą rodzinę, wszystkich przyjaciół, wszystkich znajomych, sąsiadów z Warszawy i Jabłonny, księży i siostry z parafii anińskiej, siostrę Elżbietę. Zmarła Regina żegna wszystkich was tu obecnych, prosi o modlitwę i dobre wspomnienie. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Przez naszego Zbawiciela, dawcę życia, przedstawmy Ojcu Przedwiecznemu nasze prośby. Módlmy się za zmarłą Reginę, aby po trudach ziemskiego życia znalazła odpoczynek w radości wiecznej. Ciebie prosimy. Módlmy się za rodzinę przyjaciół zmarłej Reginy, aby nadzieja na powtórne spotkanie w wieczności pomogła im przetrwać czas doczesnego rozstania. Ciebie prosimy.
Albowiem życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I gdy rozpadnie się dom doczesnej pielgrzymki, znajdą przygotowane w niebie wieczne mieszkanie.
Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani rodzino, przyjaciele, brak słów jest mi wam dziękować za życie przy mamie, obok mamie, mamy, wspólnie z nią, w trudach i troskach. Zaczynała przecież Jabłonna Lacka, później Zagacie, później Warszawa. Wszędzie miała rodzinę, wszędzie miała wsparcie, wszędzie miała dobrych ludzi wokół siebie. Dziękuję wam bardzo, mimo trudu podróży, że tutaj jesteście, że się modlicie, że wspominacie. Miejmy mamę w sercu przez kolejne lata. Módlmy się do niej i proś, prośmy Boga za jej wstawiennictwem w intencjach naszych rodzin, naszych spraw i oddawajmy jej po prostu te wszystkie nasze trudy, wcale niełatwego życia przecież, żeby ona te nasze prośby przedstawiała przed tronem Bożym. Ja jestem pewny, że tak jest. I teraz znowu z mężem Marianem wspólnie są po prostu w niebie. Dziękuję jeszcze raz oczywiście Pogrzeb odbędzie się na cmentarzu w Starej Miłosnej, na górce w grobie będzie pochowana rodzinnym. Po pogrzebie zapraszam oczywiście wszystkich na tradycyjny obiad bardzo blisko cmentarza. Bóg zapłać jeszcze raz księdzu proboszczowi za wspaniałą modlitwę i wam. Dziękuję. Szczęść Boże.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Pożegnajmy zmarłą Reginę. Przez całe życie pracowała i cierpiała z Chrystusem, służyła swojej rodzinie i bliźnim, którzy potrzebowali pomocy. Wiemy, że dobre czyny idą za nią przed tron Boży, dlatego z ufnością polecajmy ją miłosierdziu Bożemu w cichej modlitwie. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne, niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na Chrzcie Świętym. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Niech Bóg przyjmie Cię do swoich łask. Tobie, Boże, polecamy naszą siostrę Reginę i prosimy Cię, Ojcze pełen miłosierdzia, odpuść jej grzechy, które popełniła z ludzkiej ułomności, aby umarła dla świata, żyła dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego.
Niech aniołowie zawiodą cię do raju, a gdy tam przybędziesz, niech przyjmą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego.